Hejka wszystkim i to jest już trzecia część, jak zbieram tą torebkę na zawody, więc biorę jeszcze woreczki do kubki i tutaj po prostu mi się po prostu robi się mi taka dziurka w mózgu przez to, że mamy zawody za 2 dni. Dobra, otwieram tą torebeczkę, biorę biorę woreczki, biorę jego ulubioną zabaweczkę, biorę szczoteczkę i marcheweczkę. Tutaj musiałam zrobić sigmę, więc teraz to muszę włożyć. Po pierwsze muszę to jakby zamknąć i to położyć na miejsce. Po drugie już to będę napełniać, więc biorę plasterki, biorę jeszcze tutaj takie karteczki. Dobrze, zamykamy ten taki plecaczek ala. Tutaj pokazuję stajenkę i pokazuję już baju, już dzisiaj.